Witam Was bardzo serdecznie. Mam dla Was dzisiaj do zaprezentowania nasz najnowszy warsztat online. Zapisy właśnie na niego trwają, ale jeszcze w sumie nie pokazywałam Wam, jak on wygląda na filmie. Tutaj w środku mamy shaker. Do tego mamy ukryte światełka, które się zapalają. My będziemy mieli kolorowe, żeby to nam pięknie pasowało do projektu. Do tego będziemy pracować na kolekcji Stamperii i na bazach od Agaterii. Zobaczcie, całość się prezentuje naprawdę super. Jako prezent pod choinkę albo dodatek do jakiegoś prezentu jest rewelacyjny. Z tyłu oczywiście można umieścić życzenia. Będziemy robić kwiaty z foamiranu, używać tekturek, maski. To wszystko będzie w kicie. W kicie będzie też cały bloczek papierów od Stamperii. I jeżeli macie ochotę wziąć udział, to zapisy na ten warsztat są do 19 października. Warsztat odbędzie się między 13 a 15 listopada i koszt naszego warsztatu z kitem to jest 100 zł plus przesyłka, plus 15 zł przesyłki. Jeżeli macie ochotę wziąć udział, to ja Was zapraszam serdecznie. Koszt bez kitu to jest 47 zł dostęp do warsztatu. Ale mam dla Was oczywiście niespodziankę, bo osoby, które udostępnią post i od razu go opłacą, mają ode mnie 10 zł zniżki. Jeżeli weźmiecie udział tylko w transmisji, to możecie ją zdobyć za 37 zł po udostępnieniu i opłaceniu od razu. Także zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Wszystkie dane są w poście. Dajcie mi znać, kto ze mną będzie, a kto jeszcze dołączy. Jest już nas trochę, także będziemy się na pewno świetnie bawić. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!